A teraz o jednym z najsłynniejszych Polaków w historii. Były premier, minister spraw zagranicznych i genialny pianista. Ignacy Jan Paderewski w tysiąc dziewięćset czternastym roku kupił w Stanach Zjednoczonych dwa i pół tysiąca akrów ziemi po to, by otworzyć winnicę. O nieznanym wątku z życia Paderewskiego Konrad Madejczyk.
Tutaj był biznesmenem. Produkował doskonałe wino, które było świetnie oceniane przez Los Angeles Times w swoim czasie.
Znane kalifornijskie wino Zinfandel. Właśnie to Amerykanie zawdzięczają naszemu mistrzowi.
W zasadzie on jest twórcą wina kalifornijskiego, bo e, oni tak o nim tu mówią w Kalifornii, że to jest pierwszy, e, pierwsza osoba, która sprowadziła tutaj e, te szczepy winogron i on zaczął pokazywać innym, że to można tu robić.
Sto lat później, w tej chwili rejon Central Coast jest najbardziej ciekawym rejonem Kalifornii, jeżeli chodzi o wino.
W Paso Robles Paderewski był znany jako dobry przedsiębiorca.
To jest bardzo ciekawy wątek w jego życiu i no, na pewno wart przyjrzenia się w ogóle, kim jest artysta we współczesnym świecie.
W Kalifornii po Paderewskim zostały winnice i poświęcone jego pamięci muzeum. Tu przechowywane są niezwykłe dla Polski pamiątki. Rękopisy, fotografie, dokumenty związane z jego działalnością w Stanach Zjednoczonych. Jednym z najcenniejszych eksponatów jest łóżko, na którym dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Nowym Jorku zmarł wielki polski premier i kompozytor.
And in this museum, we have this marvelous display of Paderewski.
Mamy tutaj wspaniałe pamiątki po Paderewskim. Jak wiemy, Paderewski mieszkał w Kalifornii przez blisko dwadzieścia pięć lat swojego życia, więc traktował nasz stan jak swój drugi dom.
Uh, as you know, he probably lived in the United States and specifically in California for at least twenty-five years of his life.
W Stanach Zjednoczonych Paderewski pozostawił po sobie wiele pamiątek. Wino jest tylko jedną z nich. Polsce pozostawił to, co najważniejsze – niepodległość i dumę z tego, że jesteśmy Polakami.